Proszę Państwa, tam jest droga, chodniki są po obu stronach. Ścieżka rowerowa znaczy się i chodnik. No i w związku z tym ruch tutaj dużo mniejszy. A powiem szczerze, nie widziałem nikogo, żeby tu przychodził. Ale jeszcze rano to. Cóż to za punkt widokowy? Co z niego widać? Tyle właśnie.